Witajcie, wariaty drogowe. Postanowiłem podzielić się z wami krótkim filmikiem z przygody, jaką zafundowałem sobie sam na spółkę z nawigacją od Google Maps. Jechałem z Warszawy w rodzinne strony w okolice Trzebuni. Droga przebiegała bez żadnych problemów. Auto, jakim wtedy podróżowałem, to BMW serii trzeciej, E91. Wiedziałem od znajomych, że przy końcu mojej trasy będą drogowe utrudnienia i objazdy ze względu na wymianę w tym czasie nawierzchni. Teoretycznie rejony znam, ale postanowiłem zawierzyć nawigacji, która usilnie próbowała zrzucić mnie z głównych dróg w jakieś boczne szlaki przemytników. W końcu uległem jej namowom i skrót się trochę wydłużył. Przejazd tych kilku kilometrów zajął mi ponad jedną godzinę. Na filmie jest kilka chwil zawahania, bo zaczynałem wątpić w sukces tej wycieczki i nosiłem się z zamiarem powrotu na drogę główną. Film jest przyspieszony, żeby nie zanudzać. Dlaczego zdecydowałem się go upublicznić? Otóż moja przygoda zainspirowała innych użytkowników dróg i samochodów z rejonu, którzy bardzo chcieli powtórzyć moje dokonania. Nie wiem po co, ale niektórzy tak mają i lubią to. Nie potrafiłem im jednak tego opisać słowami, nie dałem rady też zbudować tej trasy wirtualnie z koordynatami. Jedyne co miałem, to nagranie z kamery wewnętrznej pojazdu. Nie do końca mi też wierzono, że udało się tę drogę pokonać, zwłaszcza cywilnym autem typu kombi. No więc pokazuję tym nagraniem, że udało się. Na pewno bym tego drugi raz nie chciał powtarzać. Jeśli ktoś ma ochotę, może próbować pokonać ten ślad. Do niczego jednak nie namawiam, wręcz nawet uważam, że nie powinno się tego robić. Nie znam statusu tych dróg, czy są publiczne, czy prywatne. Jeśli jednak ktoś ma takie zamiłowania i lubi challenge, wasza sprawa. Ja tylko chciałem pokazać niedowiarkom, że wtedy w tych warunkach dokonałem tego przejazdu. Jak się okazało, tego dnia nie byłem jedynym. W którymś momencie na filmie mijam się z większym autem, które od drugiej strony jechało na pomoc innemu kierowcy, którego nawigacja też tak poprowadziła. Tamtemu się nie udało i utknął w błocie. Kamera nie oddaje też rzeczywistych warunków. Znaczna część tej trasy była pod górę, nawierzchnia także nie oddaje tej dramaturgii. Nie uważam też, żeby to był jakiś wielki czyn, ale to trzeba samemu spróbować. Do następnego.
Adventure in code, day turns into night. Arcade dreams we chase, retro colors bright. Adventure in code, day turns into night. Day turns into night.
Arcade dreams we chase, retro colors bright. Adventure in code, day turns into night. Pixel skies above, neon lights below. Tiny heroes rise in a world aglow. Arcade dreams we chase, retro colors bright. Adventure in code, day turns into night.